Do hejtera, ten hejter tam jest.
Hejter, hejter, siema, siema stary.
Ej, jest tu, co jest?
Co?
Słuchaj, jest sprawa.
Co oni mówią?
Bo
Ej, co to jest?
Jaka?
teraz sobie tak chodziłem przy domku BzyQa, ten nowy domek, nie?
No.
Co jest? O czym oni
I stary,
No i co?
mówią?
uważam, że trochę przesadziłeś, jeśli chodzi o zniszczenie tego domku.
Ej,
Serio.
Co ty mówisz?
co?
Co, ty jesteś nienormalny chyba.
Nie no, ja czaję, ja rozumiem, że ty.
Jak przesadziłem? To jest za słabo nawet, nie.
No troszeczkę tylko,
Ej,
Wkurzyłeś mnie teraz.
nie.
chwila, co jest?
Stary, nie
Co?
Wkurzyłeś mnie teraz, chodź na to.
przysięgam.
To hejter, ej, to jest hejter w takim razie. Co on tam ma?
Co ty, co to?
Co to jest za
Co?
Bierzemy to.
skrzynka? Ej, zaraz, zaraz, czemu tam jest?
Widzisz to?
To jest żółte.
Ty masz tu jego rzeczy?
Chwila, ej, nie gadajcie, nie gadajcie.
Tak, to są jego rzeczy, jego materiały wszystkie. I będzie jeszcze gorzej.
Pokażcie, pokażcie to.
Patrz, co mam w ręce.
Czekajcie, czekajcie. O,
Widzisz to?
Nie,
co jest?
To jest koniec.
stary, nie możesz!
To są materiały z mojego domku.
Co nie mogę?
Ale
Nie wierzę w to.
Pewnie, że mogę.
on ten dom budował mega długo.
Nie. Ej, nie.
Ale wali mnie ten bzyku, rozumiesz?
No
O.
To jest ban.
nie.
To jest ban.
Ej, dobra, nie, widzowie.
Idziemy mu rozwalić dom.
Widzowie, już wiemy, kto mi dom niszczy. Ja mam mleko, tutaj idziemy.
Możemy się opalać teraz, Yeti.
Uwaga, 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 ta, opalać, opalać, opalać.
O nie, on się wkurzy.
Halo, stop,
Piękny widok, piękny widok.
Ej, odwróć się!
stop! Zatrzymaj się, hejter! Złapałem cię na gorącym uczynku, wiem, że to ty jesteś.
Nie.
Dobra, nie, nie, nie.
To nie ja. To
To nie
Wracaj tu, wracaj tu, wracaj tu.
nie ja. Zostaw
To
on, to nie
mnie.
nie ty, to nie on, to
on, to nie on!
Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
nie on! To nie on, tak? To nie on.
Uciekam.
On ucieka na koniu!
On tylko spogląda na twoją chatę.
Ej, chwila! Nie, nie, co to jest za uciekanie na koniu? Czekaj, hejter, stop, stop, stop.
Ja tylko na koniku latałem i ja idę stąd.
Wracaj, wracaj! Nie, nie, nie uciekniesz mi.
Zostaw mnie, Domestosie.
Ej, bo będę musiał zamknąć.
Ale Bzyku, to nie jest on!
Jak to nie jest on?
<laughs>
Wszystkie dowody wskazują na to, że jest on. A co wy teraz zrobiliście, co? Pod moim domem, no?
Zostaw mnie.
Przyznajcie się.
Oglądaliśmy, opalaliśmy się, bo jest największe słońce pod twoją chatą.
Opalaliśmy się pod twoją chatą, co?
<laughs> Nie.
Nie możemy?
Nieprawda, nieprawda, czemu akurat pod moją chatą? Dobra, słuchajcie, tak naprawdę ja wiem, możecie się przestać tutaj wymigiwać od odpowiedzi. Hejter, ja wiem, że to ty jesteś, ja wiem, że to ty jesteś, proszę cię, przestań tutaj uciekać.
No i co, i co, i co, i co? No i co? No i co mi zrobi, co?
Przestań myśleć, no co, no będziesz musiał ponieść za to konsekwencje.
Siądziesz na mnie?
Nie będzie tak, że ty, ej, co ty robisz? Ej, ty mnie bijesz, naprawdę, ty mnie uderzyłeś? Nie, dobra, chodź tu, chodź tu, ja ciebie też muszę uderzyć z miecza. No coś za coś.
Yeti, Yeti, powstrzymaj go, szybko.
Nie, nie, ej, Yeti,
No ja co ja mam
Yeti!
Yeti, Yeti, dobra,
zrobić?
Zrób mu coś, zrób mu.
dostajesz, posłuchajcie.
Nie masz dowodu!
Dobra, dobra, stop, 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 zatrzymajcie się, ja tutaj się zatrzymam i powiem wam coś. Słuchajcie, widziałem tak naprawdę, widziałem was na niewidce, hejter, widziałem twoją tajną...
No, no, no. Co gdzieś? Ale weź ten miecz z ręki.
No dobra, dobra, no nie mam już miecza ręki, dobra? Widziałem twoją skrzynkę, twoją tajną skrzynkę, chodź, ja ci może pokażę, masz elytrę?
Haha, no jaką skrzynkę, jak?
Chodź, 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 bo ja muszę to zobaczyć, w ogóle nie wiem, co tam robi.
Ale jak widziałeś tę skrzynkę, co?
No, widziałem na niewidzialności, słuchaj, no co?
Nie, nie wierzę mu, Yeti, ja to coś tutaj kłamie.
Obserwowałem was, słuchaj, i co? I co? I teraz się nie wymigasz.
Ale to nie jest miłe obserwowanie ludzi.
No, ale to też nie jest miłe niszczenie mojego domu, co?
No to jest tragedia, nie?
A co na to powiesz, że mi dom rozwaliliście?
Ja to mówię Dywanowi, Dywan cię ukarze za to, że mnie podglądałeś.
Nie, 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 dobra, hejter, powiedz mi, jak ja ci rozwalił dom?
Ty, Bzyku, ale czekaj, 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 czy ty nie umiesz czytać, Bzyku?
No. Bzyku wstałem zabroniony, no i co z tego?
Po pierwsze właśnie, przeczytaj tą tabliczkę i teraz dopiero się zastanów, czy możesz tu wejść.
Ale nie, to... Dobra, ale ja wiesz, jak wchodzę, ja jestem Brambo, ja wchodzę tędy, pa.
Nie, ty jesteś walnięty.
No co, no co, co?
Nie, co on robi, ej.
Ej, ty mu zniszczyłeś chatę!
Nie.
Nie, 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 patrz na to, patrz na to.
Nie, tak nie będzie.
O i co? I teraz mogę, teraz git. I patrzcie na to, uwaga, idę sobie tutaj, idę sobie na, tak, no, zwykła skrzynka, a tutaj, co to jest za skrzynka, co?
No i co, i co, co ty niby tu widziałeś? To skrzynka zwykła jest. O nie.
Co to ma znaczyć?
O nie.
Czemu tu są moje przedmioty z domku?
O nie.
Dobra, hejter, w tej chwili to jest twoje zadanie. Ty będziesz mi go odbudowywać i oddasz mi wszystkie twoje diamenty za to, co ty zrobiłeś. Złapałem cię na gorącym uczynku.
Diamenty?
Masz coś? Masz coś?
Nie, nie mam swoich diamentów.
Masz coś do powiedzenia? Masz coś do No, co masz do powiedzenia, no?
Ej, wiem, Mam coś do powiedzenia, mam coś do powiedzenia. Zamknij oczy.
No, zamykam, zamykam i co? Nie! Nie wierzę w to, zamknąłem na chwilę i nie wierzę, co ty robisz. Nie, hejter, to jest niemożliwe. Hejter, nie wierzę w to! Stój! Stój! Nie, nie. Ej, dobra, Yeti, poczekaj, poczekaj chwilę. Czy ty naprawdę, Yeti, jesteś za tym, żeby hejter właśnie uciekał? Ty naprawdę mu pomagasz? Bo ty jesteś w sumie...
No nie, no nie pomagam, nie pomagam, ale no nie mogę, to jestem w dziwnej sytuacji.
Chociaż nie, wiesz co? Ja powiem tak, ja wiem, ja słyszałem, co ty mówiłeś. Ty mówiłeś, że hejter nie może rozwalać doma Bzyka i ty, ale wiesz, co jest najgorsze?
No tak.
Wiesz, co jest najgorsze? Że ty wiedziałeś od samego początku, że to właśnie hejter rozwalił mi ten dom. To jest według mnie najgorsze.
Ale powiedziałeś, że jak zapłacisz, to ci powiem.
O, no nie, ale ser...
A ja nie ukrywałem tego, że nie wiem kto to.
Szczerze mi się wydaje, że nawet jakbym ci zapłacił, to i tak byś mi nie powiedział, ej, tam jest hejter, o, widzę go, widzę go, on jest tutaj w banku, dobra, idziemy, idziemy, dobra, hejter, nie ukryjesz się, hejter, hejter, co ty, ej, czemu ja widziałem twój nick, jak to jest możliwe, hejter, znalazłem cię, nie, znalazłem cię, znalazłem cię, hejter, nie uciekaj, ty w ogóle nie masz z nami
Nie! No idź ode mnie, jak daj mi spokój w końcu.
Dobra, może chłopaki dojdźcie do jakiegoś kompromisu.
żadnych szans.
Jesteśmy w
Właśnie, do
Jakiego?
sądzie.
kompromisu, hejter.
Nie ma kompromisu, ja z nim nie będę gadał.
Jak to nie ma kompromisu? Dobra, po pierwsze, hejter, najważniejsza rzecz, jaką musimy sobie ustalić. Od dzisiaj nie niszczysz ani jednego bloku, który ja postawiłem tam koło mojego domu, dobra? Bo to musimy sobie ustalić. Już złapałem cię, że to jesteś ty.
No dobra, Bzyku, nie będę niszczył swoich bloków, no dobra, no.
Dobra, nie będziesz niszczyć moich bloków, w sensie wszystko, co jest żółte, wszystkich moich tutaj budowli, znaczy głównie tego mojego domku, dobra?
Możesz sobie iść już? Tak.
To jest najważniejsze, bo ty mi...
Koniec kazania?
Hejter, nie, to nie jest koniec, to nie jest koniec, ponieważ ty mi po prostu cały czas to niszczysz. Po drugie, hejter, będziesz mi musiał pomóc ten dom odbudować, dobra?
No. <laughs> Nie ma takiej opcji.
Musisz... Nie, hejter, hejter, albo mi pomożesz odbudować dom, albo płacisz karę diamentami.
Nie ma takiej opcji, rozumiesz? Ja tego nie będę budował.
Ale słuchaj, to są zasady palionowa. Takie są zasady palionowa, prawda, Yeti? Albo dostaję jakąś karę w postaci
No powiedzmy.
Co ty byś zrobił, Yeti?
diamentów, albo mi pomagasz. Co? Ej.
Co ja bym zrobił?
Yeti, co ty byś zrobił na moim miejscu?
No właśnie, co ty byś zrobił, Yeti?
Ja na pewno bym tego nie odbudował.
No nie, dobra, Yeti, i ty jesteś...
No, ty masz podpowiedź.
Dobra, słuchaj, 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 Yeti, naprawdę mi się to nie podoba, co ty teraz mówisz. Jak ty byś mi nie pomógł odbudować, a ty mi sam ten dom budowałeś, nie żal ci jest tego domu?
Ale budowałem, ale nie odbudowałbym i jakbym zniszczył.
No... Ale to jest praktycznie to samo, to jest nawet łatwiejsze, no chyba jak już jest zbudowany dom.
Ale bez sensu jest niszczyć i potem jeszcze to odbudowywać.
No tak, ale złapałem go.
Właśnie, Matole, słuchaj, co on mówi.
Hejter, hejter, złapałem ci po prostu na gorącym uczynku. Gdybym może nie wiedział, że to jesteś ty, to mógłbyś cały czas sobie niszczyć ten dom. No ale niestety, przyszło, że tak powiem, pora tutaj, że tak powiem, pora sprawiedliwości.
No i co?
No i musisz teraz pomóc mi ten dom odbudować. Słuchaj, dobra, w takim razie. Ej, hejter, okej, dobra, czyli ty nie chcesz mi pomóc odbudować mojego domu.
No dobra.
Poczekaj, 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 hejter. Dobra, a co by było, jakbym ci dał jakiegoś diamenta? Co to? Może byś mi wtedy pomógł?
Oho, no, to już bardziej.
O, diamenta, diamenta, o, dobra, dobra, dobra.
Możemy porozmawiać teraz. Możemy wrócić do rozmowy.
No, dobra, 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 hejter, to...